Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Dzień dobry. Dziś zaprosiłam pana profesora Wojciecha Fendlera, który jest profesorem Uniwersytetu Medycznego, ale od niedawna prezesem Agencji Badań Medycznych. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry.
Panie profesorze, kiedy został pan prezesem, szefem agencji, czy tak na początek nie zjeżył panu się włos na głowie?
No, my wszyscy jako środowisko naukowe obserwowaliśmy z pewnym niepokojem to, co się działo w agencji, bo
Agencja powstała w 2019 roku, przekazano jej mnóstwo pieniędzy, z czego nic chyba nie wyniknęło.
no, czy nic, to możemy dyskutować. To, co było szczególnie niepokojące dla środowiska naukowego, to było pewne mechanizmy, które pokazywały łatwość pewnego politycznego czy takiego ręcznego sterowania wynikami konkursu, które w założeniu powinny być naukowe. I to jest coś, co zawsze niepokoi, no bo idea jest taka ze środkami publicznymi na naukę, że wspierani są najlepsi, że podejmujemy pewne ryzyko naukowe po to, żeby wytworzyć nową wiedzę, żeby ta wiedza służyła społeczeństwu. Jeżeli te projekty nie są najlepsze, mogę powiedzieć tak, było zróżnicowane.
A jak było naprawdę?
To znaczy spośród wielu konkursów agencja w tym momencie przyznała ponad 300 projektów, ufundowała, około tam 220 jest teraz realizowanych. Większość z nich przyznana w konkursach niekomercyjne badania kliniczne jest realizowana na wysokim poziomie merytorycznym przez badaczy. Były konkursy, które wynikały z pewnej doraźnej potrzeby, czyli konkursy tak zwane komercyjne, na przykład antykowidowy, czy konkurs na wymyślanie nowych cząsteczek, nowych polskich leków, czy konkurs na technologię RNA, których, no powiedzmy sobie szczerze, wówczas w Polsce szczególnie dużo nie mieliśmy. I te mechanizmy, właśnie takie tworzenie konkursów ad hoc kierowanych do podmiotów, które no być może nie były najlepsze rozpoznane w skali światowej i przy jednocześnie umiarkowanie przejrzystej wówczas procedurze recenzji, no budziło duże wątpliwości. Widzimy to teraz, bo my te projekty wszystkie kontrolujemy. Mechanizmy kontroli w agencji są wzmocnione różnymi algorytmami informatycznymi, też teraz sprytnymi, które te projekty identyfikują w oparciu o zagrożenie, które widzimy. Widzimy, że część tych projektów niestety nie idzie, ale znowu no, widzimy to teraz, to ryzyko zostało podjęte. Te projekty, które nie rokują, są albo zawieszane, albo anulowane. My też zdajemy sobie sprawę z tego, że tutaj nie możemy wylać dziecka z kąpielą, bo znowu może być tak, że pewne projekty, które podjęły ryzyko, nie idą z przyczyn obiektywnych, jakiejś siły wyższej, albo po prostu wykażą wyniki negatywne. Z drugiej strony wyniki negatywne w medycynie, w nauce też są ważne, bo w tym momencie wiemy, że coś nie działa. Także nie zamykamy tak zupełnie wszystkich projektów, natomiast bardzo intensywnie kontrolujemy, zwłaszcza te, które były kwestionowane przez kontrolę.
Oddajmy głos Najwyższej Izbie Kontroli, która napisała w ten sposób. Z roku na rok do Agencji Badań Medycznych trafiało coraz więcej pieniędzy, jednak do końca czerwca 2022 jej działalność nie przyniosła wymiernych korzyści ani systemowi ochrony zdrowia, ani budżetowi państwa. Pytanie jest takie, czy To była też instytucja służąca wyprowadzaniu pieniędzy na zewnątrz.
Mam nadzieję, że uda się tę optykę zmienić. To jest też tak, że my nie jesteśmy jakby NFZ-em, nie mamy bezpośredniego wpływu na to, w jaki sposób każda złotówka wydana tu i teraz spowoduje korzyść dla społeczeństwa od razu. Projekty, które są realizowane przez agencję, są zwykle w horyzoncie bardzo długofalowym. To jest zwykle 5 lat. W projektach onkologicznych, które teraz zaczęliśmy, czy epidemiologiczne, nawet do 10. Więc jeżeli agencja zaczęła w 2019 roku działać i konkursy pierwsze rozstrzygnęły się w 2020, to po 2 latach my po prostu żadnych projektów nie mogliśmy jeszcze, żadnych wyników nie mogliśmy tak naprawdę mieć. Także to jest troszeczkę za wcześnie. Zgadzam się, że jest pewien opór w tłumaczeniu, że jest coraz więcej pieniędzy. Oczywiście to wynika z mechanizmu stałego finansowania agencji. Tych pieniędzy będzie coraz więcej. Tak samo jak coraz więcej pieniędzy mamy na Narodowe Centrum Badań i Rozwoju.
Panie profesorze, czy pan widział, że zachodzi tam też ten mechanizm wyprowadzania pieniędzy?
Natomiast znaczy bezpośrednio nie, no ja byłem oczywiście poza. Natomiast widzieliśmy pewne konkursy, które miały dość duże alokacje, nie do końca uzasadnione potrzebą rynkową. Czyli właśnie te niektóre konkursy komercyjne, gdzie pojawiało się dużo firm, które powiedzmy sobie szczerze, może nie były specjalnie znane z działalności naukowej w tym obszarze, nie miały jakichś konkretnych osiągnięć, więc było to pewne ryzyko takie właśnie inwestycyjne, które być może dla agencji może nie było najlepszym rozwiązaniem. Tak do wspierania takich działań był NCBR.
Profesor Jacek Jasem z Gdańska, znany na pewno panu, na przykład nie brał udziału w tych konkursach, mówił w ten sposób. Konkurs zostaje ogłoszony z terminem 6-tygodniowym składania wniosków, a to składanie wniosków zaczyna się w dniu ogłoszenia. To jest sytuacja nieprawdopodobna, bo nikt nie złoży uczciwego grantu w ciągu 6 tygodni. Złożenie wniosku o taki grant wymaga uzyskania wielu zgód, m.in. komisji etycznych, stworzenia konsorcjów i podpisania umów.
Znowu, pół na pół. Znaczy historia zatoczyła koło, bo z jednej strony mamy konkurs onkologiczny, który być może pana profesora Jasema zainteresuje. Ten konkurs onkologiczny otworzył się w zeszłym miesiącu. Termin składania to jest połowa listopada, także mamy 4 miesiące, żeby przygotować wszystko.
Ale to jest wypowiedź, wie pan, z początku.
Tak, ale my wyciągnęliśmy wnioski. Także ten konkurs jakby ma długą w tym momencie, długi czas przygotowania wniosków. Mamy większą alokację niż była. Mamy wzmocnione mechanizmy recenzji. Będzie to prowadzone w troszkę inny sposób niż było dotychczas. Natomiast historia zatacza koło, również tutaj o tym mówię, bo mamy konkursy Krajowego Planu Odbudowy i Wzrostu Odporności, które to konkursy właśnie w tym momencie niestety mają sześciotygodniowy czas realizacji, co wynika z opóźnienia w KPO i gwarantuję, że Uniwersytet Gdański pan profesor Jasema złoży 5 projektów, tak jak wszystkie inne uczelnie w Polsce. Więc tutaj jakby w sytuacji, kiedy środki są dostępne i kiedy wskaźniki są takie, a nie inne, zainteresowanie jest znacznie większe.
Czyli jest szansa, żeby agencję wyprowadzić w tej chwili na prostą.
Na to liczymy. To znaczy wiemy, co poszło źle, wiemy, jakie wnioski z tego wyciągnąć. Pewne mechanizmy od razu zaczęliśmy naprawiać.
Czy będą wnioski do prokuratury, panie profesorze? Mam na myśli chociażby pierwszego prezesa, który oprócz tego, że był prezesem agencji, Pracował jeszcze w 10 różnych spółkach Skarbu Państwa, między innymi Totalizator Sportowy czy KGHM i jeszcze 8 innych.
Tak, to było dla mnie zaskakujące, w jaki sposób znalazł czas na to wszystko. Czy będą wnioski do prokuratury, to no, zależy od wyników kontroli Izby Administracji Skarbowej w Bydgoszczy, która aktualnie tę sprawę prowadzi. To jest jakby poza moim zasięgiem. My jesteśmy świadomi tego, co poszło źle, jakie sprawy są kontrolowane. Agencja dostarczyła wszystkie dokumenty zgodnie z wezwaniem, pokazując pewne mechanizmy, które działały i takie, które nie działały. Natomiast no, w obecnej chwili zespół merytoryczny agencji, który naprawdę jest świetny, który przygotował olbrzymią dokumentację, całe zasoby, no, pracuje skupiwszy się na przede wszystkim wydatkowaniu 1 100 000 000 złotych z KPO i rozdzieleniu tego w taki sposób, żeby historia się nie powtórzyła. Także mam nadzieję, że będzie to jakaś sprawiedliwość i te rzeczy, które poszły źle, będą w odpowiedni sposób no, przeanalizowane. Natomiast no, jakby nasze zadanie, czy moje zadanie jest merytoryczne takie, żeby odbudować zaufanie do agencji i wierzyć, że polski naukowcy i lekarze stać na dużo, również na przesuwanie granic wiedzy w tym super ważnym obszarze.
To, o czym mówię, chociażby o tych wynikach kontroli NIK-u, dotyczy też prawie miliarda złotych. Pytanie, czy chociaż część tych pieniędzy będzie można odzyskać.
Odzyskanie jest trudnym terminem. To, co agencja robi w tym momencie, to analizuje konkursy, projekty, zwłaszcza w konkursach komercyjnych. Podjęte zostały w tym miesiącu działania w zakresie wstrzymania finansowania kilku z nich. Jeden z projektów na wniosek samego beneficjenta, który zawiesił realizację dwóch projektów, czekając na opóźnione wyniki z badania. Jeden projekt duży, konsorcyjny, prestiżowy dla agencji, podjęliśmy decyzję radą naukową, żeby go wstrzymać. To jest projekt dotyczący polskich komórek CAR-T za 100 milionów złotych. Tam były wydatkowane pewne środki, ale ryzyko naukowe pokazało, że nie da się tego projektu dalej kontynuować. W związku z czym my po prostu podjęliśmy decyzję trudną, żeby wstrzymać. Część środków będzie uznana jako zasadnie wydatkowane, bo posłuży budowie infrastruktury, która będzie wykorzystana dla pacjentów. Część pewnie będzie do zwrotu, bo musimy podjąć pewne kroki wyjaśniające, dlaczego niektóre decyzje administracyjne były podejmowane w ten, a nie inny sposób. Także odzyskujemy to, co się da i projekty są bieżąco monitorowane po to, żeby zminimalizować straty.
Pana zdaniem, jakie badania teraz mogą być prowadzone w ramach agencji, ale badania bardzo ważne dla pacjentów?
Mamy kilka obszarów. Mamy taką czystą innowację po stronie firm, czyli rozbudowę nowych technologii, wymyślanie nowych cząsteczek. Z drugiej strony nie zaniedbujemy tego, w czym polskie firmy są równie ważne i są, być może to jest ich najważniejszy obszar działania, czyli zapewnienie dostępnych, tanich leków, na przykład generycznych dla pacjentów. Taki konkurs był rozstrzygnięty. On się toczy aktualnie i wyniki z niego są bardzo obiecujące. Tam będzie bardzo dużo cennych, użytecznych, powszechnie stosowanych, tańszych leków, jeżeli to się uda sfinalizować. Także to też jest jakby drugi obszar. Mamy badania inicjowane przez badaczy, które adresują bardzo ciekawe Problematyczne do rozwiązania w badaniach komercyjnych problemy medycyny, czyli lekarz widzi pewne możliwości zastosowania leku, albo widzi pewną kombinację leków, albo widzi pewną grupę pacjentów, której leczenie może być optymalizowane i projektuje badanie, które na to odpowiada. Czyli jest to badanie niezależne od biznesu, realizowane przez badaczy. Takich badań mamy bardzo dużo. Niektóre z nich są super, pokazują wykorzystanie na przykład leczenia HCV u dzieci, które skutkuje wyleczeniem pacjenta, a efektywność kosztowa przedstawiona ministerstwu jakby jest podstawą decyzji refundacyjnej, którą teraz z tego co wiem ministerstwo pracuje. Czyli rozwiązujemy pewien problem, pokazując grupę pacjentów, która mogłaby skorzystać na lekach, które obecnie są dostępne, czyli są dostępne, nie są refundowane, a po refundacji dla 60-50 dzieci w Polsce na rok, czyli żadna grupa, uzyskujemy zdrowych pacjentów, którym za 20 lat nie będzie trzeba przeszczepiać wątroby. Także tego typu badania prowadzimy i no, jesteśmy szczególnie dumni. I zwykle właśnie te badania niekomercyjne inicjowane przez badaczy wychodzą najlepiej, bo to są rzeczywiste potrzeby, które ktoś wypatrzył poprzez praktykę medyczną, poprzez wiedzę, konsultacje z towarzystwem naukowym czy z pacjentami. Także.
A są takie prowadzone w tej chwili badania, które naprawdę mogą wręcz zrewolucjonizować leczenie w tej chwili.
Tak, mamy kilka. Ja z racji jakby mojej wewnętrznej wiedzy, jeśli chodzi o ten projekt, bo na jednym etapie dawniej byłem w nim zaangażowany, dotyczy białaczki u dzieci, gdzie wiemy, że wyniki polskiej grupy, która badań prowadzi, są w tym momencie pionierskie na świecie i prawdopodobnie spowodują, że zmieni się ten standard leczenia. Ale to nie jest jakby jedyne. Mamy sporo badań dobrych w onkologii, mamy kilka badań dobrych w kardiologii, mamy bardzo ciekawe badania w gastroenterologii, które też w pionierski sposób łączą wykorzystanie terapii biologicznej. Także tu jest tych tematów dużo. W tych projektach komercyjnych też jest kilka perełek, także to też nie jest tak, że wszystkie są złe. Natomiast po prostu ostatnie lata były trudne, bo no, tych wyników po prostu jeszcze nie było. Tak? Ja przychodzę, można powiedzieć, na gotowe po 5 latach i te wyniki zaczynają się teraz pojawiać, badania się kończą, więc teraz będzie wreszcie można się czymś pochwalić.
Bardzo chętnie to zrobimy. Pana oczywiście słowami. Wojciech Fendler, prezes Agencji Badań Medycznych, był naszym gościem.
Dziękuję bardzo.